Siemanko, tej strony Nolek i witam was wszystkich. Właśnie widziałam na serwerze Misi taką dziewczynkę, chyba koleżankę Misi. I to ją właśnie to ona. Widzicie, właśnie to jest ona. Mam ją, właśnie to ona, widzicie? A tam jest, tu jest Misia, a tutaj jest właśnie jej ta koleżanka. Jakieś, ona ma na imię chyba Hello Kitty. Nie ma misi. Halo, misia. Tu jest właśnie, moi państwa, misia. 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 Hello Kitty wyszła, ta Hello Kitty. Czyli koleżanka od misi. Okej. Muszę pokazać wam tą Hello Kitty, bo misia coś tu ukrywa. Halo, misia! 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 Czekajcie, widzowie. Halo, misia!
Co?
Kto to jest ta Hello Kitty?
Nie wiem. Cześć, to ja jestem nowa na tym serwerze. Buduję swój domek. Będę miała z misją ten sam. Będziemy mieli razem.
Okej, czyli ja nie znam tej Hello Kitty, ale widzowie, mam na nią oko jak co. A co to jest za portal? On jest od początku serwera. Co to jest? Co to jest za świat? Co to jest za świat?
A, to jest nasz ten świat.
Okej, widzowie, wchodzimy do tego portalu, wracam. To nie ten odcinek. Śledzimy dzisiaj tą jej koleżankę i misia.
Nie, tak nie.
Ja to wszystko słyszę. Co? Hello Kitty?
Okej, siema Hello Kitty, jak tam na tym nowym serwerze?
Jest super, jest chyba najlepszym serwerem, na którym byłam.
No.
Fajnie, Norek, że mnie dodałeś na ten kanał.
No, Misia cię dodała na ten serwer.
No, bo on jest fajny, to dodałam ją.
Jak co? Co mają zrobić? Czekaj, Hello Kitty, gdzie jesteś?
Ej, Gicki!
Ja jestem na swoim domu.
Czekać! Czekać! Halo, gdzie jesteś? Hello Kitty!
Czekajcie, bo mnie wywaliło na chwilę z serwera, bo jakby nie powiem, że nie, ale włączają się ciągle reklamy. Czy wy też tak macie, jak gracie w Minecraft, to macie reklamy? No, ja tak mam ciągle i mnie to tak denerwuje.
Czekaj! A tutaj jest właśnie misia, która buduje płot.
No. Ja buduję tu liście, bo my mamy razem dom.
I pamiętajcie, żeby zasubskrybować,
Kanał! I dajcie łapkę w górę i subskrypcję.
No!
Pamiętajcie.
bo wtedy nam będzie bardzo miło.
A siema Hello Kitty! Siema!
No, będzie nam miło.
Siema Hello Kitty!
Już czekaj, gdzie jesteś, bo cię nie widzę.
Tu, za tobą!
O, hejo.
Czekaj! A chcesz być w ramce? Czekaj! W ramkę cię już dam. Przepraszam was, widzowie, reklama. Misia, chcesz iść na... Chodź, chodź! Albo Hello Kitty, chodź! Tu stań! Tutaj naprzeciwko mnie. Ale ładna ramka. Albo serduszko! Czekaj! Serduszku jesteś! Fajnie?
Tak.
Okej, chodźmy!
Ja muszę zbudować tutaj nowy dach, wiecie. Taki dach, o normalny, wiecie, taki trójkątny, bo w ogóle tak z misią robimy łączone domy i będziemy miały razem dwa domy i będziemy właśnie robiły dach, bo już ogrodzenie mamy razem zrobione.
No ja już robię dach. Jak widzicie.
To widzowie, zakończmy ten filmik. No to pa!
Pa! Bye bye!